Zuzanna Goździk nie spodziewała się, że ten zadufany w sobie domorosły kosmopolita od siedmiu boleści Karl Dominik Junior okaże się być tak wdzięcznym słuchaczem, a do tego twórcą rozwiązań, kreatorem, wizjonerem, dokładnie tak jak ona. Niechcący znalazła pokrewną duszę, która rozumie jej niedolę i samotność. On jako mężczyzna miał więcej swobody, lecz mimo to ze zrozumieniem podchodził do jej twórczych rozważań. Jako pierwsza na swojej drodze spotkana osoba potwierdziła słuszność przyjazdu aż do Tarnowic, by ratować swój patent przed męskim, szowinistycznym, mydlącym oczy złoczyńcą. Karl postanowił zająć się sprawą z samego rana, uruchomić swoje rozległe kontakty i dopaść oszusta przy kolejnej próbie matactwa. W końcu był szanowanym obywatelem i przedsiębiorcą. A tymczasem rozkoszował się nieoczekiwanie doborowym wieczorem. Karl już spisał wieczór na straty, był zrezygnowany, a fakt, że ten wieczór jawił się być taki sam, napawał go tylko jeszcze większym zniechęceniem. Tymczasem taka niespodzianka od losu. Panna Zuzanna, cóż za intrygująca osóbka, myślał. Kobieta, fakt przystojna i elegancka, ale przymioty umysłu jeszcze bardziej podkreślały urodę. Karl nigdy nie szukał w kobietach towarzyszek rozmów i dowcipu. Szukał czegoś zgoła innego. A niespodzianką okazała się być panna Goździk. Tym bardziej poruszyło kawalerskie serce Karla Dominika Juniora. Pechowa historia panny Zuzanny wyglądała w następujący sposób. Jako jedna z niewielu kobiet, studentek, panna Zuzanna miała rozum nie od parady. Studiowała w stolicy, a oprócz niej jeszcze tylko trzy inne kobiety. Jej bohaterką była Maria Skłodowska, a jak? Jej idolka. Wybrała nauki chemiczne i biologiczne. W głowie była jej nauka, a nie zaloty. Jednak kiedy poznała mężczyznę eleganckiego, szarmanckiego, uwodzicielskiego, od razu zapałała uczuciem. Mężczyzna był przedsiębiorcą. Prowadził szeroko pojęte interesy krajowe i zagraniczne. Pośredniczył w ważnych transakcjach. Kiedy więc zainteresował się jej pracą i projektami tworzonymi nocami, Zuzanna była zachwycona i przystała na taki układ biznesowy.
Wienio Starżyński, bo tak nazywał się mężczyzna, zaproponował sprzedaż patentów odpowiednim wytwórcom i inkasowania procentu od gotowego produktu. Zuzanna ochoczo przystała na pomysł, przecież musiała opłacić dalszą edukację. Gdy tylko patenty trafiły w ręce Starżyńskiego, drania, on sam ulotnił się pod osłoną nocy. Zuzanna postanowiła nie tracić zimnej krwi i wytropić drania, wszak hubertusowe łowy były w jej rodzinie tradycją. Znalazła w szpargałach Wienia papiery z lokalizacjami firm produkujących mydło. I tak goni łachudrę po miastach II Rzeczypospolitej i Rzeszy. Starżyński zawsze wyprzedza ją o krok. I tak po nitce do kłębka 11 kwietnia wysiadła na stacji kolejowej w Tarnowskich Górach. Im więcej opowiadała o swoich przygodach, tym Karl rozpływał się w zauroczeniu. Zaproponował spacer do hotelu, gdyż robiło się już nieskoro. Adama nie powinna sama błąkać się w obcym miejscu. Pełnia księżyca sprzyja zakochanym, wystrzelił Karl Dominik jak ze szlojdra. Hasło, które wypadło z jego ust, przeczytał gdzieś na kuchennym kalendarzu jego wiernej służącej Gerty. Śmiał się z jej babskich romansideł, ale teraz, dziś, o dziwo wierzył w to, co mówił. Szli wzdłuż rynku, następnie Gliwicką. Wtem Zuzanna zaczęła krzyczeć w niebogłosy. Wienio, ty draniu, ty szujo! Czy to ty, czy to ciebie widzą moje oczy? Wyrwała się spod wspierającego ramienia Karla Dominika i ruszyła w stronę drzwi wejściowych fabryki Lukasika. Chwilę wcześniej Lukasik wraz z wciętym już mocno Wieniem Starżyńskim opuścili lokal pod lipami, by Lukasik mógł dokonać prezentacji swojej fabryki przed nowym inwestorem. Zuzanko, kwiatki moje, a cóż ty robisz tu tak daleko? Kochanie moje, jak się tu znalazłaś? Bełkotał Wienio. Ja? Co ja tu robię? Co ty tu robisz, oszuście? Szukam cię po całej Polsce i Rzeszy, łajdaku. Oddaj moje patenty, kłamco. Lukasik oraz Dominik spojrzeli po sobie. Wszak znali się doskonale. Jako tarnogórscy przedsiębiorcy bywali w tych samych kręgach. Uszanowanie panu, uchylił kapelusza Lukasik. A to dobry wieczór, odparł Dominik junior. Drodzy państwo, jestem pewien, że to zwykłe nieporozumienie. Zapraszam, wejdźmy, wyjaśnijmy sobie te delikatne kwestie w środku, nie budząc przy tej sposobności śpiących obywateli. Mam pewność, że to zwykłe nieporozumienie i szybko sobie wszystko wyjaśnimy.
Karl trzymał rozgorączkowaną Zuzannę za ramiona. Skąd w tej osóbce tyle energii? Pomimo tajemniczej sytuacji zdążył i o tym pomyśleć. Lukasik wyszarpał do środka fabryki podchmielonego pana Wienia. Już w środku Lukasik, przejmując rolę właściciela i też rozjemcy, zaczął. Drodzy państwo, tylko tu obecnej damy nie znam. A rzuca pani inwektywy pod adresem mojego gościa, partnera w biznesie, jak śmiem sądzić. Mało tego, odbywa się to na terenie mojej fabryki. Żądam wyjaśnień. To żaden partner, żadnych biznesów z nim pan nie zrobisz. Ten patent należy do mnie, on go wykradł. Ależ Zuzanno, niczego nie ukradłem, wyrzucił Starzyński. Wróciłbym do domu z zyskiem. Jakiego domu? Nie mamy już domu. Mieszkanie jest zadłużone. Twoich rzeczy w nim nie ma. Dozorca ściga z opłatami. Musiałem cię znaleźć, łajzo skończona. Proszę o spokój, zarządził Lukasik. Jaką mamy pewność, że to ta pani mówi prawdę? Szanowny kolego Lukasik, zagroził Karl Dominik. Proszę nie obrażać mojego gościa. Ależ nie obrażajmy się w ogóle na nikogo. Podzielmy się zyskiem, wszyscy, wtrącił się Wienio. Nie ma takiej możliwości, oszuście. Oddasz pani patent w tej chwili. Ani mi się śni, po moim trupie. To niegodne dżentelmenów takie zachowanie. Widzę, że pan nie masz honoru. Proszę, tu są weksle. Karl wyciągnął z marynarki papiery, których nie zdążył dziś przepić. Dam panu, wypiszesz sobie kwotę i znikniesz nam z oczu raz na zawsze. Ale wpierw oddaj pani, co do niej należy, zarządził Karl Dominik. Mężczyzna przyjrzał się wekslom, uznał, że prawdziwe. Ach, nie mam nic do stracenia, sapnął. Podał Zuzannie patenty. Ucieszona panna Goździk spojrzała na dokumenty i osunęła się na ziemię. Zemdlała boroczka ze szczęścia, rozkleił się Lukasik. Karl cisnął w łotra weksle, po czym pochwycił Zuzannę na ręce i ruszył do wyjścia. Żegnam panów, to spotkanie z przyjemnością nie miało nic wspólnego. Wyszedł, ciesząc się, że trzyma Zuzannę w objęciach.
Co to była za scena? Jestem zdegustowany, panie Starżyński. Wyjaśni mi to pan? A człowieku, nie gorączkuj się, ja też wychodzę. Interesu nie będzie. W takim razie dzwonię po milicję. Lukasik ruszył schodami w górę do swoich biur, by wykonać telefon. Nie pójdziesz tak prędko, bratku. Wienio ruszył za Lukasikiem. Gdy ten podnosił słuchawkę, by zatelefonować, poczuł uderzenie w głowę. Osunął się na ziemię. Żadnej milicji. Mam weksle, uciekam z tej żałosnej mieściny, mówił Wienio. Otworzył szafę, kopniakiem potraktował omdlone ciało Lukasika, które wturlało się do pomieszczenia. W te pędy ruszył na dół do wyjścia. Musiał zbiec jak najszybciej, zanim Lukasik się obudzi i zacznie nawoływać. Pech chciał, że młodzi terminanci myśleli już o tańcach w parku strzeleckim i nie przykładali się do ostatniej szychty. Z jednej ze skrzyn wyśliznęło się małe mydło. Wienio Starżyński zeskakiwał ze schodów po 2 stopnie naraz. Nie patrząc pod nogi, biegł w kierunku drzwi. Małe mydełko znalazło się centralnie pod jego butem, gdy robił największego susa ze wszystkich dzisiejszych. Przewracając się na ziemię, uderzył w tył głowy. Krew wylała się do środka czaszki, a Wienio Starżyński dokonał żywota. W tej jego zdaniem żałosnej mieścinie Tarnowic. Halemba z otwartymi ustami słuchał gorączkowej relacji uwolnionego przed chwilą z szafy Lukasika, że spotkał się w restauracji z oszustem, którego śledziła kobieta w towarzystwie Karla, że doszło do kłótni, że spił oszusta pod lipami, a ten go zamknął w szafie. A Lukasik słyszał tylko, jak biegł, runął na ziemię. A potem zapanowała cisza.